Siemaneczko kochani, dwudziesty pierwszy dzień Vlogmas, witam was w nowym filmie, w nowy dzień. Jest godzina, słuchajcie, dziesiąta, czajcie to, jest godzina dziesiąta, to tak naprawdę, że miałam od godziny dzwoniące budziki, bo muszę się obudzić, bo słuchajcie, lecimy właśnie do studia, więc ja pierwsze co, to się ubrałam, no i teraz witam się z wami po to, żebyśmy zobaczyli się w studio. Do zobaczonka, bo już muszę tak naprawdę wychodzić i co? Lecimy! Jeszcze muszę ogarnąć ten film, który widzicie, w sensie ten poprzedni. Muszę go jeszcze wam wrzucić, ale już jest przesyłany na YouTube'a, więc wrzucę. To po prostu, nie wiem, po drodze zrobię miniaturkę czy coś takiego. Dzisiaj robimy dziarkę dla dwóch przyjaciółek. Będzie to naprawdę szybka dziarka, bo widzicie tylko czarne kontury, więc więcej rozkładania i czekania na klientki niż samego dziarania, jednak mimo wszystko, no, można poznać fajne osoby i bardzo, bardzo się cieszę. Mega przyjemnie mi się pracuje. W ogóle kocham swoją pracę i za każdym razem jak tam idę, to po prostu tak mi się chce. Tak wyglądają skończone dziarki. Dajcie znać, jak wam się podobają. Dla mnie są przeurocze. Wychodzę ze studia, jedziemy teraz po jedną rzecz odebrać na Pragę, a później lecimy do Arkadii. Jeszcze dokończyć jeden prezent, więc już kończymy, a później jeszcze do mięsnego, bo musimy kupić żołądki z kurczaka. Pamiętajcie, dbamy o naszego kotyśka. Ja nie wiem, jak to jest, że tych ludzi w Arkadii jest ciągle tyle, że po prostu ledwo co tam można się zmieścić. Wiem, że idą święta, ale ile tych ludzi może być jeszcze w takiej porze? Jednak nareszcie zmoknięta, przemarznięta, mogę wracać do domu. Ale patrzcie, co im przyjechało. Pierwszy raz świąteczne metro. Pierwszy raz w tym roku. Chociaż bardziej było ozdobione jedynie na zewnątrz, to w środku też coś było. Dobra, wszystko ogarnięte. Mam tutaj już wszystko w tej tyczce Lego. Słuchajcie, mam tu nie tylko Lego, ale i rzeczy dla kotka, którą kupiłam w tym sklepie. Czyli żołądki z kurczaka, tak. Ale spokojnie, zapakowane tak, że nic się klockom nie stanie. Jest mi tak zimno, jest tak paskudna, obrzydliwa pogoda. Pada cały czas, więc biegnę do domu i marzę o tym, żeby już się w ciepełku zagrzać, bo jest bardzo, bardzo zimno. Weszłam do domu, a ktoś postanowił z niego wyjść. Proszę do domciu. Nie leżymy na klatce. Chodź. Chodź do domciu, bo ci kupiłam mięśko, zrobimy, teraz ugotujemy, tak? Tak, ugotujemy mięśko, tak, tak. A więc kochani, nareszcie mogę się do was normalnie odezwać. Właśnie w tym momencie weszłam do domu i wstawiłam mięsko dla tego gałgana, więc się robi. Słuchajcie, mam dzisiaj na sobie te piękne kolczyki, które dostałam wczoraj od Sweet Muffins. Oczywiście są to ciastka ze Shreka. Co ty robisz, kocie? Tutaj mi łazi. Kot za każdym razem, gdy czuje, że ja wyciągam kamerę, no musi się zjawić, więc y, tutaj jest, tutaj jest i już mi coś tu uh, kombinuje. Pokaż mi to się, no bo my się cały dzień nie widzieliśmy. No bo my się cały dzień nie widzieliśmy.
Kocham cię. Poszłam do rzeźnika i pani się na mnie bardzo głupio spojrzała, jak powiedziałam, że chcę y, te żołądki z kurczaka, ale po garści w trzech osobnych opakowaniach, bo ja mu robię porcje, wiecie, jedna porcja to taka garść żołądków, no to proszę, żeby zapakowała pani w trzy osobne woreczki, bo wtedy ja sobie zamrażam to, bo no wiadomo, tyle mi mięsko nie wytrzyma, więc ja sobie zamrażam i tak po trzy porcje mu kupuję, może kiedyś kupię więcej, ale póki co, wiecie co, musimy rozmrozić cały nasz mm, zamrażalnik, bo w naszej zamrażalce jest taka Atlantyda, tam jest tyle lodu, że ledwo co się da otworzyć, więc musimy calutką lodówkę odmrozić, ale nie mam na razie na to psychy, więc zrobimy to pewnie jakoś po świętach albo po nowym roku. W każdym razie, słuchajcie, ja zrobiłam tatuaż, bardzo się cieszę, dwa tatuaże robiłam, identyczne dla przyjaciółek, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona i cieszę się, że mogłam sprawić im radość jeszcze przed świętami. Yy, tak jak mówiłam, później leciałam odebrać prezent na Pragę, bo prezent gwiazdkowy dla Piotrka, bo tak się zgadaliśmy, że robimy sobie mniejsze prezenty, takie naprawdę mniejsze, mniejsze, yy, ale żeby tak symbolicznie było. No i słuchajcie, przez cały miesiąc zbiera tu nam się góra prezentów, tak żebyśmy sobie na święta odłożyli, bo wiecie, jak kupujemy, to stwierdzamy, że kupimy, ale nie otwieramy, tylko zostawmy to sobie do świąt i będziemy tak sobie e, spędzać je razem. Słuchajcie, no ale razem świąt nie spędzamy, bo ja dwudziesty, właśnie nie wiem jeszcze czy dwudziesty trzeci, czy dwudziesty czwarty pojadę do Poznania i dopiero wrócę do Warszawy na drugi dzień świąt. A Piotrek zostaje całkowicie w Warszawie, więc no niestety te dwa dni nie będziemy się widzieć, jednak mamy siebie na co dzień, kochamy siebie na co dzień, więc chociaż to jedno święto wystarczy, a zapewne też Sylwestra. Kurczę, powiem wam, że właśnie już ludzie myślą o plany na Sylwestra. Wydaje mi się, że spędzimy go sami, w sensie bardzo bym chciała spędzić, wiadomo, go też z Olgą, z Amadim, on, ale oni też tam chcą spędzić z, jakby ze znajomymi od nich strony. Oczywiście bardzo ich lubimy i moglibyśmy spędzić razem, ale nie wiem, jakby my jesteśmy, ciągnie nas do tego, wiecie, trochę bycia domownikami i jakby zeszły Sylwester spędziliśmy tylko we dwójkę i tak nam się podobało, że po prostu chyba w tym roku też tak postawimy. Jeszcze wiecie, co jest mega zabawne, bo my, tak jak już wiecie, bo mówię o tym nie, nie raz i nie rzadko, my mieszkamy wysoko, na bardzo wysokim piętrze w bloku i słuchajcie, my widzimy fajerwerki z góry. To jest mega śmieszne, że jak patrzymy na fajerwerki, to wszystkie są pod nami, a nie normalnie, czy na wprost, czy nad nami. Więc to jest mega słodkie i w sumie cute. Więc tak sobie wyobrażam naszego Sylwestra w tym roku. Powitać go i zażegnać z naszą całą trójeczką, naszą cudowną rodzinką. Tak, z tobą, koteczku, i z tatą. Z tobą i z tatą.
No. E, a ja co? Przebieram się, przebieram spodnie na te z jeansowych. Ja w ogóle te spodnie już mam tak urąbane, widzicie? Bo one są typowe do pracy, nie? No ale masakra, wstyd. I tak musiałam cały dzień w nich łazić, więc no, trochę, y, trochę żal. Ale dobra, zmieniam spodnie i idziemy otwierać kalendarz adwentowy. Mamy nasz kalendarz, on już jest tak leciutki, że to no praktycznie już naprawdę nic nie ma. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że nie chciało mi się robić zakupów, plus nie chciało mi się nic gotować, więc zamówiłam sobie jedzonko na Wolcie, bo przyszło mi doładowanie konta, mega się cieszę. Pamiętajcie, że z kodem WEGEOLA macie cztery razy po dziesięć złotych w aplikacji. Bardzo się opłaca i zamówiłam sobie wegańskiego devolaja, czajcie to, wegańskiego devolaja z pyrkami i do tego będą, będzie suróweczka z kiszonej kapusty i jeszcze racuchy drożdżowe, też wegańskie. U, u, ale będę miała rozpustę, więc czekam na to. Ale wracamy do kalendarza. dwudzieste pierwsze okienko. Czy to tea light, czy to świeczka? Gdzie jest dwadzieścia jeden? Tutaj na samym dole. Dobrze, dobrze, otwieram, ale chyba, chyba tea light jakoś tak, nie wiem, nie, nie, no, tak jak mówiłam, tea lightcik. No dobrze, dobrze, zobaczymy ile jeszcze świeczek i ile tea lightów, ale wydaje mi się, że większość będzie niestety tych mniejszych. Jak pachnie? Uuu, wiśnia, wiśnia, bardzo lubię wiśniowy zapach. I to jest taki czysty wiśniowy zapach. Albo właśnie może te owoce leśne są? Ale taki, wiecie o co chodzi, taki owocowy, ciemne owoce, bardzo, bardzo, bardzo ładny tea light. Jednak chcę jeszcze świeczkę, mam nadzieję, że jakaś będzie. Aż se zajrzę, czy, czy tu jakąś mam. Ta była, ta była, ta była. Kawy z karmelem nie było. I chyba tego nie było. Ej, szczerze nawet już nie pamiętam, co było, a czego nie, więc tak naprawdę zobaczymy sobie to dopiero później. Ale trochę jeszcze tutaj ich jest. Trzy dni zostały nam do Wigilii. Ja idę teraz ogarnąć, co z tym mięskiem się dzieje, bo piętnaście minut ma się gotować, a gotuje się jakoś z osiem może? I zapalimy te tileciki albo jakąś świeczuszkę. Odpalimy świeczkę. Proszę Państwa, przyszedł do mnie mój devolaj wegański. To jest niesamowite. Jeszcze nigdy go nie jadłam, więc dam Wam znać, jak mi smakuje. Tutaj mamy kapustkę zasmażaną, uwielbiam. No i tu moje wyczekane racuchy. Idę zajadać, słuchajcie, o, tu się niestety plastik już trochę stopił. Idę zajadać, bo normalnie, o, tu jeszcze jeszcze taki sosik do racuchów. Jestem mega głodna, ale najpierw zacznijmy od tego, a później rzeczy ważne i ważniejsze. Jak ja kocham racuchy! Póki co takiego jednego sobie włożam, a są aż trzy, a są takie gigantyczne, więc uuu, zajadam się racuchami. Słuchajcie, zjadłam ten obiad i tak mnie zmuliło. O mało co bym nie zasnęła, jestem już, widzicie, w pierwszej fazie snu, ale się rozbudzam, idę robić kawę, bo no nie mogę spać, nie mogę spać w ciągu dnia, kiedy, kiedy spałam w nocy długo. No, idę robić kawę, trochę się rozbudzić.
Uff, mam problem z zbyt dużą ilością snu, ale ja jestem ciągle zmęczona. Smacznej kawusi w moim idealnym i ulubionym kubeczku. Kawa oczywiście z mleczkiem, bo kawa bez mleczka to... Yy, yy, kiedyś sobie wmawiałam, że jest to dobre, ale nie jest to dobre. Tutaj mam awokado, próbuję wam pokazać, żebym nie wylała. Tak, pobudzamy się i działamy. I trochę pomontuję sobie, bo mam do zmontowania parę filmów, więc teraz do tego chyba na chwilę chociaż przysiądę. Stwierdzam, że ten racuszek jest przepyszny i, i, i jest cudowny. I ja kocham racuszki. Jest pyszny. Słuchajcie, jako że jest wieczorek już, a jestem mega zmęczona po dzisiejszym lataniu wszędzie tramwajami, busami i wszystkim, co się da, yy, otwieramy sobie taki zestawik i będziemy składakować. Słuchajcie, ten set dostałam od Olgi na urodziny i jeszcze go nie złożyłam, dlatego myślę, że dzisiaj jest idealny dzień na to, by je otworzyć. Chudy i to. Uważam, że gdyby nie to, że moje buty są brudne, wyglądałoby to mega cute. Połączenie tego i tego pięknie to wygląda.